Klasa czy OBCIACH? Podnośnik sufitowy do reedukacji chodu.
Klasa.
Podnośnik sufitowy do codziennych transferów?
Też klasa.
Też klasa. LeviActive w domu.
Klasa.
Ośrodki fizjoterapii bez systemów dynamicznego odciążenia.
OBCIACH. Totalny OBCIACH.
Podnośnik ścienny jako domowy game changer.
Klasa.
Ćwiczenia w podwieszeniu zamiast tradycyjnej pionizacji.
Klasa.
Opiekunowie korzystający z podnośnika, żeby chronić swój kręgosłup.
Klasa.
Opiekun, który prosi o szkolenie z podnośnika.
Klasa.
Klasa, no przecież. Podnośnik sufitowy do reedukacji chodu.
Klasa.
Parkowanie na miejscu prezesa.
Klasa.
Klasa. Samodzielna naprawa systemów od LeviCare.
OBCIACH, OBCIACH, lepiej się zgłosić do nas.
Wyładowanie baterii podnośnika do końca.
Też OBCIACH, bardzo. Baterie litowo-jonowe tego nie lubią. O.
Pacjent, który domaga się podnośnika, bo tak jest bezpiecznie. Klasa czy OBCIACH?
Klasa.
Ananas na pizzy?
OBCIACH, nie. Opcja.
OBCIACH. Ananas na pizzy?
OBCIACH.
Ananas na pizzy.
Lubię.
O, no. Dostosowane pod względem dostępności publiczne toalety.
Czekaj, ale jest to! Ja nie wiem, co ja mam odpowiedzieć. OBCIACH. Że OBCIACH? Nie, klasa!
No, że klasa przecież.
Ej!